Wiosenny dzień dobry, dzień dobry z bardzo dobrą energią w tle, bo dziś porozmawiamy o tym, jak sobie radzić w tym trudnym czasie przesilenia wiosennego. Witajcie na pokładzie, zaczynamy!
Ouh là là! Ouh là là! Ouh là là!
Ja wiem, że ten okres przesilenia wiosennego jest bardzo trudnym okresem dla wielu z nas. Wiem o tym, bo też sama wiele razy przechodziłam ten okres po prostu ciężko. Brakuje słońca, brakuje pięknej, ciepłej pogody, nam brakuje przez to energii. Jesteśmy w końcu częścią tej natury, więc odczuwamy dokładnie tak samo jak cały świat. I skoro natura jest jeszcze w takim uśpieniu i trochę taka właśnie, wiecie, zaśpiona, uśpiona, to my reagujemy tak samo. Trudno nam w tym czasie doszukiwać się tej energii w sobie, ale myślę i wiem o tym, że są takie dość łatwe sposoby, fajne, które można wykorzystać i o nich właśnie chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, bo u mnie sprawdzają się rewelacyjnie, więc może, tak sobie pomyślałam, że komuś z Was też one podpowiedzą. Widzicie na pewno na Instagramie od dłuższego czasu, że wprowadziłam do mojej codzienności ćwiczenia najróżniejsze, począwszy od naszego hula hop, którymi zarażam Was już od długiego czasu, bo praktycznie od roku chyba, ale również przez ćwiczenia jogi, pilatesu, takie bardzo dobroczynne dla ciała. Mi one dają bardzo dużo pozytywnej energii, ja się zupełnie, słuchajcie, inaczej czuję, odkąd ćwiczę. I gdybym nie widziała w sobie tej dużej zmiany, wręcz spektakularnej zmiany, jeżeli chodzi o ładunek energetyczny, to być może o tych ćwiczeniach bym Wam nie mówiła, ale widzę dużą zmianę i myślę, że to rzeczywiście właśnie ćwiczenia i ów ruch, który wprowadziłam, jest takim ruchem też dla organizmu, dlatego Wam o tym opowiadam. Nie chcecie ćwiczyć, nie chcecie chodzić na siłownię, okej, może potańczcie. Może po prostu puszczajcie głośno sobie muzykę w mieszka- mieszkaniu i tańczcie. Wprowadźcie ciało w ruch, w dobrą energię, w dobrą e, wibrację. Nie chcecie tańczyć? Okej, może spacer. Cokolwiek, co spowoduje, że ten nasz zastygnięty zimowo organizm i też taki przemęczony trochę, bo słuchajcie, no nie udawajmy, okres świąteczny, gdzie w, dla wielu z nas to był okres przygotowań, takiej wzmożonej pracy, e, sprzątania, gotowania, też czasami trochę może nawet napięcia psychicznego. To nie był łatwy okres. Nasz organizm rzeczywiście się mocno spiął w tym czasie i teraz, kiedy już lekko odpuszczamy i idą te miesiące takie wiosenne, możemy czuć się właśnie tacy gdzieś spięci, przemęczeni. Uważam, że ruch to jest to, co mamy za darmo, natychmiast, po prostu natychmiast możemy to wprowadzić i myślę, że daje spektakularne efekty. Pomijając to, że fajnie zadziała na naszą sylwetkę, a my, myślę, że duża część z nas dziewczyny, kiedy zaczynamy na przykład chudnąć, czy w ogóle nasza sylwetka zaczyna inaczej wyglądać, choćby po hulaniu, wiem to stąd, bo piszą mi dziewczyny, które zaczęły hula hop używać, w ogóle jakie spektakularne efekty one mają, jak się inaczej czują, że weszły w jakieś tam spodnie sprzed iluś lat i widać, że ta energia pozytywna aż tam bucha po prostu i ta radość. Oprócz właśnie takich efektów związanych z tym podniesieniem wibracji energetycznych, mamy też efekty zdrowotne. Po prostu nasze organizmy będą dużo lepiej funkcjonowały. Jak do tego dołączymy sobie jeszcze jakąś tam fajną dietkę lekkostrawną, dołączymy kiełki, dołączymy różne fajne dobrodziejstwa właśnie dla flory, dla jelit, no to naprawdę, słuchajcie, możemy się zacząć inaczej czuć jeszcze nawet przed wiosną. Mówi się, że przedwiośnie też jest właśnie takim ciężkim czasem przejścia psychicznym, że gdzieś my się w tym czasie właśnie nie za dobrze czujemy. Bardzo dużo ludzi mówi o tym, że ma wręcz jakieś stany przydepresyjne albo wręcz depresyjne, że ów brak słońca też przede wszystkim jest takim, no, takim brakiem, który mocno odczuwamy. Ja sobie, słuchajcie, czekajcie, bo tu mam włosy, które mnie denerwują, grzywka, <laughs> musiałam poprawić. Ja sobie w tym czasie właśnie takim trudno energetycznym daję czułość w postaci dotyku. Skoro nie ma tego słońca codziennie, nie mogę czerpać energii z natury i ze świata, to pomyślałam sobie, że poczerpię tą energię z dotyku drugiego człowieka. I w moim przypadku to są masaże. E, Pokazywałam Wam już head spa, pokazywałam Wam również, że chodzę na masaże, a dokładnie face modeling, tak to się nazywa. Wygooglajcie sobie, bo na bank w miastach w, waszych, w Waszym regionie są. Ja u nas w Pomorskim polecam z całego serca Paulinę, do której uwielbiam chodzić, uwielbiam korzystać z jej wiedzy i z jej talentu ogromnego, bo ja się śmieję, że właśnie to jest kobieta, która ma ręce, które leczą. Paulina oprócz tego, że robi face modeling i przepięknie pracuje tutaj w ogóle na mięśniach twarzy i tłumaczy też właśnie bardzo dużo w trakcie tych masaży, co takiego dobrego robi, a po tych masażach właśnie ja się po prostu czuję <laughs> zrelaksowana chyba najbardziej na świecie. To oprócz tego jeszcze jest kręgarzem, więc wiecie, mam też zadbany kręgosłup. Ale do czego jakby chcę wrócić, do tego dotyku dobroczynnego. Ja mam swoją ukochaną Paulinę, mam Julię, jeśli chodzi o head spa. Wy na pewno możecie znaleźć kogoś takiego i takie usługi w Waszym miejscu, tam gdzie mieszkacie. Ten dotyk drugiego człowieka, oprócz tego, że ma walory rela-, relaksacyjne, takie typowe, może mieć też właśnie wa-, walory zdrowotne. Po pierwsze, może Was pozbawić, usunąć napięcie z ciała. My sobie nie zdajemy często sprawy z tego, ile nasze ciało nosi stresu naszego, naszego lęku, naszych obaw, wiecie, takiego napięcia właśnie, które no gdzieś musi być. No więc gdzie jest najczęściej? Tu w karku, bardzo często jest w dolnym odcinku kręgosłupa, bardzo często jest w takiej napiętej sylwetce całej, bardzo często tu jest napięte w W tym rejonie szyi, to ma przełożenie duże na nasze rysy twarzy. To jest, słuchajcie, naprawdę niesamowite, jak noszenie w sobie stresu i takie kumulowanie, kumulowanie, to tak jakbyśmy taki wór na siebie nałożyli i po prostu nieśli go i coraz bardziej właśnie pod tym ciężarem uginali się. Jak bardzo ważne jest, żeby drugi człowiek pomógł nam po prostu wyrzucić, pożegnać to napięcie z ciała. I masaż właśnie o tej porze roku, w przedwiośniu, uważam, że jest rewelacyjnym narzędziem, po które łatwo możemy sięgnąć i skorzystać właśnie z tego dobrodziejstwa. Paulina, która robiła mi face modeling i tutaj właśnie też ona pracuje w obrębie klatki piersiowej, ale też tutaj właśnie karku. Na pierwszym spotkaniu powiedziała mi wprost, że jestem bardzo, widać, że jestem bardzo, ja byłam przepracowana, jak byłam pierwszy raz u niej, bardzo właśnie, wiecie, w takim mocnym nastawieniu na pracę, na wykonywanie zadań. Moje ciało całe o tym mówiło. I będę Was mocno, ale to mocno namawiała. Jeżeli nie chcecie iść, bo możecie mieć takie obawy, że nie chcecie iść do kogoś innego, to może partnera, partnerkę można poprosić, żeby chociaż właśnie jakiś taki delikatny masaż, dobra oliwka, jakiś fajny olej, aromaterapię do tego wprowadzić, jakieś właśnie fajne olejki eteryczne, ale i albo jeżeli nie, to nawet samemu właśnie sobie ten masaż wprowadzić. Ja mam taki rytuał, że codziennie pod prysznicem masuję całe moje ciało. Przed prysznicem e, robię szczotkowanie ciała. Wiecie, że w Venue mamy nasze szczotki do szczotkowania już od chyba nie wiem ilu lat, od samego początku jak tylko są. Ja cały czas swojej używam. Do tego jeszcze wprowadziłam różne narzędzia, na, na, nawet takie jak bańki i po prostu masuję sobie całe ciało, pobudzam tą limfę, bo to też jest e, przebudzenie energii życiowej. Jeżeli czujecie mocno, że właśnie w tym przesileniu wiosennym mm, no macie taki zastój energetyczny i gdzieś Wam naprawdę jest źle i nie wiecie od czego zacząć, to ja bym od tego masażu zaczęła. Właśnie takiego masażu pod prysznicem można sobie zrobić domowy peeling z soli i z olejków. Najpierw się fajnie wypeelingować, spłukać to, potem właśnie wymasować porządnie to ciało. Ja uwielbiam to robić. Kolejne, słuchajcie, bardzo łatwe kolejne narzędzie, tak to nazywam, ale tak naprawdę to nie jest żadne narzędzie, tylko energia od drugiego człowieka. I pytanie do Was, kiedy Wy ostatnio byliście na wyjściu z domu? Kiedy ostatnio spotkaliście się z przyjaciółmi, z jakimiś ludźmi fajnymi albo z rodziną i się naśmialiście, ale to tak, że po prostu na drugi dzień mieliście zakwasy na brzuchu właśnie z tego śmiechu? Kiedy ostatni raz pozwoliliście na wymianę energii pomiędzy Wami a innymi ludźmi, których lubicie? Tak po prostu po ludzku lubicie, uwielbiacie się z nimi spotykać, naśmiać właśnie, porobić jakieś różne głupoty. My, mam wrażenie, że w tej naszej całej dorosłości i w takiej codzienności, która no kładzie na nas, słuchajcie, brzemię w postaci problemów ze zdrowiem, rodzinnych, kredytów, dużych rachunków do, do opłacenia, to wszystko nam tak bardzo, bardzo ciąży i gdzieś my zastygamy w tej dorosłości, nie pozwalamy sobie właśnie na taką iskrę radości, właśnie głupawek najróżniejszych.
Ja od jakiegoś czasu stosuję głupawkologię <laughs> w swoim życiu. Staram się bardzo często trochę inaczej patrzeć na to, co mnie otacza i wszędzie, dosłownie wszędzie, nawet w tych negatywnych różnych zdarzeniach, doszukiwać się jednak pozytywu. I mam ogromny, czuję ogromny magnes właśnie do pozytywnych ludzi i robię wszystko, żeby się z takimi ludźmi spotykać i właśnie, żeby też chodzić na imprezki. W zależności od wieku możemy te różne imprezki wybierać. Taneczne na przykład. Opowiadałam Wam niedawno o tym, że byłam właśnie na takiej, gdzie do trzeciej w nocy tańcowaliśmy po prostu wszyscy. Na parkiecie było, cały czas był pełny parkiet, mniej więcej ludzie w naszym wieku, więc to też było fajne, bo też odpowiednia muzyka leciała. Myślę, że ważne to jest, słuchajcie, żeby w takim okresie, kiedy właśnie jest za oknem szaro, buro, jeszcze ten świat nie rozkwitł, nie dał nam, nam tej energii, żebyśmy sami sobie tą energię dali. A nikt, uważam, nie da nam czegoś takiego dobrego i nie wymienimy się wspólnie jak drugi fajny człowiek. Kolejny punkt, który ja bym bardzo ceniła i myślę, że też o nim zapominamy, mi się to na przykład zdarza niestety notorycznie i tu się muszę przypilnować jeszcze mocniej, to jest sen. I to, w jakim my nastroju i w jakim stanie energetycznym kładziemy się w ogóle spać, bo prawda jest smutna taka, że niestety uważam, że mnóstwo ludzi jest w tej chwili uzależnionych od telefonu i wieczorami przed pójściem spać, zamiast odłożyć ten telefon na przykład o dziewiętnastej już na bok, ale to tak naprawdę, słuchajcie, odłożyć, nie korzystać z tych wszystkich dziwnych, durnych stron. Bardzo dużo z nas jednak korzysta z tych stron, siedzi w telefonie, emituje sobie tym światłem niekorzystnym na siebie i wprowadza siebie samego w taki stan nerwowy, dlatego że rolki, które są zazwyczaj krótkie, wiecie, tam wszystko migota, jest w takim tempie, te wszystkie informacje są może nie agresywne, ale na przykład tempo podawania ich często już tak. My zaśmiecamy sobie umysł przed snem i zamiast się wygaszać, wyciszać i wprowadzać taki nastrój właśnie błogi, żeby ten organizm poczuł, że dobra, okej, słuchaj, odpocznij już sobie, masz teraz te swoje parę godzin, nosiłeś mnie tyle przez cały dzień, ja Ci teraz daję luz, idź, odpocznij, śpi, to on czuje, że my mu na noc jeszcze nawrzucaliśmy przepis na biszkopt, yy, śmiejące się kotki, pies, który się ślizga, sto tysięcy powodów, czterdzieści powodów, które zaczęłam robić po czterdziestce. Wiecie, ja teraz się śmieję, ale mnóstwo informacji, które tak naprawdę w ogóle nie mają ża- żadnego znaczenia w naszym życiu, a zaśmiecają nam y, umysł. I o ile w ciągu dnia jesteśmy w stanie sobie te informacje gdzieś szybko z siebie usunąć, to na wieczór już nie. I kładziemy się spać, raz, że późno, bardzo często ja na przykład, to jest mój grzeszek, tutaj się zwierzam Wam No szczerze, że ja naprawdę za późno chodzę spać, a dwa, że mamy wtedy w głowie, wiecie co, pociąg po prostu, pociąg i te wszystkie obrazy gdzieś nam są odtwarzane, nie pozwalają nam na zaśnięcie. Bardzo dużo dziewczyn pisze do mnie, że ma duży problem z zaśnięciem wieczorem, właśnie co ja stosuję, czy może e, meliskę, czy może właśnie jakieś oleje, a ja zawsze zadaję pytanie, kiedy odkładasz telefon? O której godzinie naprawdę tak centralnie odkładasz na bok telefon? No i co się okazuje? Że dziesięć minut przed położeniem się spać. I to jest błąd. I o tym Wam mówię, że jeżeli mamy to przesilenie wiosenne, to warto rzeczywiście w ogóle, tak na co dzień, ale zwłaszcza w tych trudniejszych momentach, warto ten telefon po prostu odłożyć. Kolejną rzeczą, która mi tak bardzo, bardzo pomaga i naprawdę sprawia, że ja mm, fajnie się czuję ze sobą właśnie o tej porze roku, jest takie, nazwę to roboczo, domowe spa, a chodzi mi o takie bardziej dbanie o siebie. Ja o tym mówiłam Wam już jesienią, że właśnie zaczynam mocniej to robić, bo akurat u nas wiosna i lato to są takie w firmie zwłaszcza okresy, kiedy się dużo dzieje i ja już, wiecie, jak taka maszyna w ruchu jestem ciągle, nie mam za bardzo czasu na to, ale jesienią, zimą i właśnie też na tym, w tym przed, przedwiośniu, to jest czas dla mnie, gdzie ja sobie wyrywam trochę czasu tylko na siebie samą. Chodzę właśnie na te masaże, o których Wam mówiłam, chodzę na head spa, ale też w domu robię, robię sobie dużo takich fajnych rzeczy, które robiłam jako młodziutka dziewczyna w liceum, czyli maseczki, peelingi, masaże, joga twarzy, która no po prostu spektakularne efekty ja widzę po sobie właśnie po tym takim systematycznym masowaniu się, podnoszeniu gdzieś tej twarzy sobie przez masaże do góry, relaksacyjne masaże tutaj właśnie obręb, przy obrębie klatki piersiowej. E, takie fajne ćwiczenia gdzieś rozciągające, takie wiecie, przy super muzyczce, czyli coś, co się wiąże z ukochaniem siebie samego, z takim dobrym spojrzeniem na własną urodę, na własną twarz, na to, na to, co nam matka natura dała i pokochanie tego po prostu i jeszcze podarowanie sobie samym, dziewczyny, czegoś dobrego. Maseczki można sobie robić domowe same, można kupić coś oczywiście super fajnego, ale ja też robię bardzo często takie domowe po prostu maseczki do stosowania. Bawię się wtedy glinkami różnymi, dolewam do nich różne specyfiki. No słuchajcie, można naprawdę szaleństwa różne porobić. Używam oczywiście naszych super kremów, które znajdziecie na Venue Story. Mocno, dużo ich nakładam, na to jeszcze jakąś maskę typu płachta, chodzę sobie przez pół godziny właśnie jak taki duch po domu. Ja się trochę śmieję, ale chcę Wam o tym opowiedzieć, bo to są proste rzeczy, takie naprawdę, no, każdy z nas może je robić, a my często o tym zapominamy i rzeczywiście nawet jak sobie, słuchajcie, damy jedną małą chwilę, piętnaście minut, pół godziny, właśnie chociażby raz na tydzień, to myślę, że nasz organizm będzie bardzo za to wdzięczny i psychika też to inaczej zarejestruje, bo samodbałość i pokazywanie sobie samej, sobie samemu, Że jesteś dla mnie ważny, ja jestem dla siebie ważna, tak? Poświęcam sobie czas, że nie jest tak, że ja tylko dla innych jestem, ale że ja też potrzebuję tego, y, tego czasu dla siebie. Myślę, że bardzo dużo to robi właśnie takiego dobroczynnego działania ma dla naszej psychiki. Ja uwielbiam to robić, mówię Wam o tym dlatego właśnie, żebyście może spróbowały, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Kolejny punkt, mówiłam Wam, że ja dużo mam <laughs> takich różnych właśnie rzeczy, które sobie robię. Kolejny punkt to jest planowanie i marzenia, tak to nazywam. W, jak jest przedwiośnie i właśnie jeszcze wiecie, ten ogród taki tam niekoniecznie przebudzony, wręcz brzydko w ogóle wygląda o tej porze roku i na zewnątrz nie ma jeszcze tego słońca, a ja już czuję, że ja już bym, wiecie, poszła w te rabaty, coś bym pozmieniała, to właśnie w tym przedwiośniu, kiedy jeszcze nie mogę, biorę sobie swój zeszyt i planuję, marzę, planuję, wymyślam rośliny nowe, które na przykład chciałabym y, zaprosić, albo przesadzenia, jak słyszy mój mąż przesadzenia, to domyślacie się, jak reaguje, ale właśnie wiecie, jakieś zmiany w ogrodach, e, e, również planuję zakupy, jeśli chodzi o rośliny, ale również, uwaga, planuję i marzę sobie turystycznie. Ja po prostu sobie wymyślam, e, chodzę po necie, oglądam różne programy związane z pięknymi miejscami w całym świecie i wymyślam sobie turystycznie, gdzie ja bym chciała pojechać. Na kiedy jest realne, żebym ja to zrealizowała tak finansowo, co ja bym tam chciała zobaczyć. Ostatnio na Instagramie Wam pisałam a propos podróżowania właśnie takiego bardzo świadomego i to, co my możemy z tego podróżowania zabrać, bo oprócz tego, że możemy się polenić na plaży i wiadomo, zrelaksować, to też jest nam potrzebne, to jeszcze możemy zabrać coś z tych podróży, tak jak pokazywałam Wam w Barcelonie, w Mediolanie, w Turynie, że ja się natycham kulturą i sztuką, kolorami, energią tego miejsca, która tam jest i właśnie w tych planach takich przedwiośnia już prawie, że tam jestem. Wiecie, o co chodzi, że ja już sobie wyobrażam, wizualizuję siebie w Wenecji nad tym pięknym kanałem, śmiechem, żartem, ale na mnie to działa bardzo, bardzo pozytywnie i już mnie wprowadza w taki fajny nastrój wakacyjny. I ostatni punkt, słuchajcie, dziś <clears throat> w tym odcinku, ale myślę, że bardzo ważny w ogóle, to jest taki punkt dotyczący odpuszczenia sobie. Bo tak jak w przyrodzie, tak jak zaczęłam ten odcinek i właśnie Wam powiedziałam, że my jesteśmy częścią tej przyrody. Człowiek jest częścią natury, jesteśmy częścią tego świata, będziemy razem z naszą naturą jakby żyli i nasz organizm ma prawo do tego, żeby mieć okresy, gdzie on po prostu musi odpocząć. My mamy prawo do tego, żeby właśnie w tym przedwiośniu poczuć to zmęczenie, poczuć takie przesilenie. Dajmy sobie to prawo. E, o, ćwiczenia ok, tańce ok, ludzie ok, no wiadomo, tym będziemy budowali tą energię, ale kiedy naprawdę czujemy, że my chcemy odpocząć, to nawet weźmy sobie kurczę trzy dni urlopu i poleżmy Bez niczego na kanapie. Odpocznijmy, pośpijmy, nie wiem, posłuchajmy nagrań ptaków. Ja bardzo często, jak już czuję, że już wiecie, jest zenit taki, że ja po prostu już czuję, że mi tej energii brakuje, włączam sobie ptaki. Najróżniejsze ptaki polskie i na mnie to działa, słuchajcie, tak jakby ktoś wziął czarodziejską różdżkę i po prostu mnie tak pyknął, jak w tych bajkach Disneya dawniej właśnie, że była wróżka z różdżką. Ja czuję błogość od razu i czuję, że mój organizm właśnie słysząc te dźwięki, jakiś olejek sobie, wiecie, zapodaję, włączam te ptaszki i robię sobie takie chwile naprawdę przerwy. Jak czuję, że nie mogę już, że potrzebuję odpoczynku, to ja sobie ten odpoczynek daję i odchrzaniam się od siebie, że tak powiem brzydko na koniec, ale taka jest prawda, że nie chcę, słuchajcie, cały czas być w takim, wiecie, stand-by'u, w takim przygotowaniu i czuć, że ja cały czas muszę być na wysokich obrotach. Nie muszę. Wcale nie muszę i Wy też nie musicie. I może właśnie to przedwiośnie też jest czasami po to, żebyśmy trochę odpoczęli i właśnie tacy już wypoczęci, odpoczęci, wytańczeni po tych wszystkich fajnych spotkaniach ruszyli już właśnie we wiosenny i letni czas. Tego Wam bardzo życzę, kochani, żeby Wam się udało właśnie teraz o tej porze roku nabudować Wam trochę, Wam trochę tej siły właśnie, żeby pięknie wejść w, w czas wiosenny i w ten letni. Jak zwykle poproszę Was o takie Wasze sposoby. <clears throat> Ja zawsze z ogromną przyjemnością czytam, co Wy wypisujecie w tych komentarzach. Czasami te opowieści Wasze są w ogóle, słuchajcie, nie raz, nie dwa się w głos śmiałam, nie raz, nie dwa były dla mnie dużym zaskoczeniem i takim, wiecie, takim stanem, ojej, tego nie znałam, spróbuję sobie. Napiszcie koniecznie, co Wy robicie, jak jest to przedwiośnie, jak czujecie, że właśnie Wam ta energia spa-, spada, czy robicie to samo, co ja, czy być może macie jakieś swoje własne sposoby. Czekam na te Wasze opowieści. Poproszę oczywiście o serduszko w postaci komentarza, choćby cokolwiek, dla nas to jest bardzo ważne, bo nam pomaga w dobrej e, takiej formie kanał utrzymywać i dla wszystkich algorytmów YouTube'owych to się bardzo liczy. Poproszę oczywiście o serduszko pod e, filmem e, i też dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście z nami tutaj, że rozpoczynamy razem wspólnie nowy rok i oby tak właśnie było, żeby ten rok był dobry dla nas e, wszystkich. Dziękuję za dziś, widzimy się dosłownie za kilka dni. Pa!